Siema, siema, z tej strony Angela, witajcie w kolejnym odcinku z G T A Online. To już jest drugi dzisiaj, przed chwilą była próba czasowa, a dziś powiem wam, jakie są nowe zniżki i nowe premie w tym tygodniu. Oczywiście najpierw zaczynamy od autka na podium. Na podium stoi D dziesięć, czyli jest to autko, które zostało dodane przy ostatnim update'cie do G T A, czyli Los Santos Summer Special. Dokładnie to jest to autko, kosztuje, e, milion pięćset w Legendary. Prezentuje się tak fajne autko, naprawdę fajnie wygląda. Świetnie będzie je wylosować sobie. E, dobra, to zobaczmy sobie, jakie są inne zniżki w Legendary. I tu jest to autko. D dziesięć, milion pięćset kosztuje. E, zniżki, to jest stara zniżka. Um, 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 dalej, dalej, dalej. To też stara zniżka i Swinger jest dalej na zniżce. Ja nie rozumiem, co oni chcą nam przez co powiedzieć, ale nadal mamy te, y, kilka, czy tam kilkanaście samochodów. To jest stara zniżka, tej już nie ma. Y, I ten jest dalej na zniżce, już chyba drugi czy trzeci tydzień. E, sto dziewięćdziesiąt Z. Nie wiem, co oni chcą nam przez to powiedzieć, to dalej są aktualne zniżki. I co dalej? To też jest aktualna zniżka, aktualna zniżka. Nie wiem, o co im chodzi, ale te auta są już, no nie wiem, drugi, trzeci, a może już czwarty tydzień na zniżce. Nie czaję, o co chodzi z tym. Dalej, Mamba też jest na zniżce. Dalej. E, Stirling, nadal aktualna zniżka. Zentorno to jest nowa zniżka, nie było jej w poprzednim tygodniu. I teraz jest na zniżce. I oczywiście Z Type nadal na zniżce. Nie czaję, ale nadal tak jest. Southern. Tu jest tylko jedna zniżka i to jest ta zniżka. E, na takiego dość dużego suwa teraz kosztuje niecały milion. E, dobra, Warstock. Mamy w Warstock zniżkę. Uj, weszłam nie tam, gdzie trzeba. Warstock. E, dobra, Warstock, Warstock, Warstock. Co tu było? To są stare zniżki z poprzedniego tygodnia, obie. E, zaraz będzie nowa. Tu jest nowa zniżka. Ardent jest na zniżce, to jest autko, które ma, yy, ma z przodu dwa minigany w zderzaku i tak poza tym to nie ma żadnej innej broni, nie potrafi latać, nie potrafi pływać. Tak wam powiem. I jest Tampa Bojowa na zniżce. E, Tampa Bojowa może mieć z przodu rakietki w zderzaku, może mieć działko obrotowe na dachu i może mieć moździerz z tyłu na, e, klapie bagażnika.
Także to jest całkiem fajne autko i do tego można je opancerzyć, więc, a, więc no, będziemy troszkę, troszkę chronieni. I to jest tyle w Warstock. Tak trochę mało tych zniżek, nie? Ale poczekajcie na premię. <laughs> Dobra, tu jeszcze jest jedna zniżka. Zniżka jest mianowicie na... Poleciało za daleko. Na bunkry. Proszę. Jest bunkier, mamy czterdzieści procent zniżki na wszystkie bunkry. A dodatkowo możemy też sobie odnowić nasz bunkier ze zniżką również czterdzieści procent. Ok. Jeśli chodzi o zniżki, to jest już wszystko. Ale teraz przejdźmy sobie do premii. No to tak. Jest tylko jedna premia w akcjach. Jest to tryb adwersarza, który nazywa się Przywłaszczenie. I to jest, em, premia razy dwa na tą, na ten tryb adwersarza. A, gdzieś to zaraz będzie. Jak już mówiłam, z myszką byłoby szybciej tam dolecieć. O, jest, nareszcie. Przywłaszczenie. Premia razy dwa. Ok, to mamy przywłaszczenie razy dwa. Y, dodatkowo jedna ze świetnych wiadomości, znów mamy premię na biznes i to nie byle jaki biznes, bo chodzi o nasz bunkier. Sprzedaż towaru z bunkru jest podwójnie premiowana teraz. Także ja mam, e, ja mam pół magazynu, e, pół magazynu, pół bunkra, e, z towarem i jest to warte teraz ponad milion, kiedy zwykle cały bunkier był wart milion, milion dwieście czy jakoś tak. Także mamy podwójną, e, premię na bunkier, na sprzedaż towaru z bunkru. I ostatnia wiadomość, taki rodzynek na koniec. Diamenty wracają do napadów na kasyno. A co to oznacza? To oznacza, że będą live'y i będą diamenty na napadach. Także zapraszam od razu. Y, I to jest już wszystko, co nowego pojawiło się w tym tygodniu, dlatego dziękuję Wam bardzo i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!